Komunikacja uzdrowiskowa póki co, proszę Państwa, działa, działa bez zmian. My wiemy, że nie wszyscy jeżdżą, czy mało osób jeździ, ale mimo wszystko no, nie chcieliśmy, mówię, zmieniać rozkładu jazdy. Mamy te nasze pięć jednostek i one po prostu to jest na, na tyle mało. Wiemy, że przewoźnicy prywatni całkowicie zawieszają albo przechodzą na rozkłady świąteczne. Natomiast naszym zdaniem no, między poniedziałkiem a piątkiem, gdzie wszystko, część ludzi pracuje, część ludzi potrzebuje gdzieś dojechać, załatwić, czy to sprawę w urzędzie, na poczcie, czy gdziekolwiek indziej, czy w banku. Także wiemy, jak to wygląda i chcemy tutaj ludziom ułatwić ten koszt komunikacji czy koszt paliwa, bo nawet jeżeli byśmy przeszli na, żeby jedna, jedna jednostka jeździła, to ten koszt paliwa jest stosunkowo niewielki. Największe koszty oczywiście są kosztami kadrowymi, a natomiast no nie, na pewno nie będziemy zwalniać ludzi z dnia na dzień, także przez to ten rozkład utrzymujemy, żeby ludzie mogli normalnie pracować. Busy są codziennie dezynfekowane, także jest raz, że jest ta woda wysokoozonowa, no i dwa, są specjalne środki dezynfekujące. Naprawdę staramy się dochować wszystkich warunków, wymogów bezpieczeństwa. Przypominam, że w busie jednorazowo może jechać więcej, nie więcej niż siedem osób z uwagi na aktualne przepisy sanitarne, które ograniczają liczbę przewożonych osób do jednej drugiej ilości miejsc siedzących.